Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dziś na rozsadę wysiewać będę groch. Groch cukrowy, groch, który zbieramy, zjadamy strąki. Czym się różni groch cukrowy od grochu łuskowego? Jak uprawiać cukrowy, jak uprawiać ten zbierany na zielone ziarenko i dlaczego w ogóle warto śpieszyć się z wysiewami grochu? Dlaczego warto wysiewać jak najwcześniej? Na rozsadę, a jak ktoś ma możliwości, to także do gruntu. Już teraz także do gruntu. Groch cukrowy czy groch łuskowy? Który i jaki do czego? Groch łuskowy. Łuskowy to jest ten groch tradycyjny uprawiany, który uprawiamy dla zielonych ziarenek. Zbieramy, łuskamy, wybieramy te zielone ziarenka albo potem zostawiamy, żeby mieć suche ziarno i spożywamy ziarenka. Łuski są niejadalne, mają tę wyściółkę pergaminową. Pamiętamy z dzieciństwa, że się łamało, zdejmowało się wyściółkę pergaminową, jadło się te stronki, ale zdejmować trzeba było wyściółkę pergaminową. Więc groch łuskowy to jest taki, który łuskamy po to, żeby wyjąć groszek. I jest też groch cukrowy. Ja uprawiam groch cukrowy. Groch cukrowy to jest taki groch, który ma te stronki bez wyściółki pergaminowej. Po prostu zrywamy cały strąk i zjadamy. Na surowo, w sałatkach, przepyszny, nawet nic z nim nie trzeba robić, w sensie podgotowywać czy blanszować, po prostu wrzucony do sałatki. Można wrzucić do risotto takie strączki groszku, przepyszne, piękne są. Można różnego rodzaju dania robić, świetnie też mrozi się. Te strąki świetnie mrożą się, tak jak w przypadku grochu łuskowego świetnie <laughs> mrożą się groszki, te <laughs> ziarenka zielone, zielony groszek się świetnie mrozi. To tutaj te strąki bardzo dobrze się mrożą i potem można zimą używać własnego, młodego groszku cukrowego. On nie ma tej wyściółki pergaminowej, ale też nie warto długo czekać ze zbiorem tego groszku, dlatego że wyściółki pergaminowej nie ma, ale jak zacznie narastać ten w środku groszek, to wzdłuż strąków, tutaj po obu tych bokach strąków narosną takie włókna. Wiecie, jak fasolka szparagowa za długo rośnie, to ma takie włókniste brzegi. I podobnie z tym groszkiem cukrowym, jeśli za długo zostawimy go na krzaku, to zrobią się takie włókniste fragmenty. Nie będzie wyściółki, ale te włókno będzie przeszkadzało w jedzeniu. W związku z tym zbieramy ten groch cukrowy, kiedy tylko narastają strączki. Nie ziarna, a strączki, kiedy narosną. Wtedy zbieramy i on wtedy jest do jedzenia. Ja mam tutaj odmianę, to za chwilę powiem Wam o tych dwóch odmianach, które będę wysiewał. Tą odmianę, która bardzo długo jest chroniona przed tym włóknieniem, przed narastaniem tych włókien wzdłuż strączków. Jest jeszcze jedna różnica taka uprawowa w przypadku grochu cukrowego, a grochu łuskowego.
Groch łuskowy jest bardziej odporny na niskie temperatury. On po prostu bardzo szybko kiełkuje przy niskich temperaturach. Dla grochu łuskowego wystarczą minimalnie 3 stopnie temperatury gleby, nie powietrza, gleby, 3 stopnie temperatury gleby, żeby już myśleć o kiełkowaniu, więc żeby zacząć kiełkować. Dlatego groch łuskowy wysiewamy jak najwcześniej, ze względu też na szkodnika. Możemy wysiewać jak najwcześniej, albo wcześniej możemy wysiewać w marcu, po to, żeby mieć szybko ten groch łuskowy. Groch łuskowy, jeśli zbieramy na ziarno, na zielone ziarno, a przecież po to go uprawiamy, może być zaatakowany i bardzo często jest atakowany, bo piszecie o to, przez takiego motylka małego, przez pachóweczkę, strąkóweczkę. Pachówka, strąkóweczka. Pachówka, strąkóweczka atakuje te narastające ziarenka zielonego groszku. Robią się robaczywe. Więc w uprawach ekologicznych bardzo trudno jest doprowadzić do sytuacji, w której będziemy mieć piękny zbiór grochu na przykład na suche ziarno. Trudno też jest uprawiać groch na zielone ziarno, tak? No bo ta pachóweczka, kiedy te ziarna zaczynają narastać, potrafi wejść w to ziarno i powodować robaczywe ziarenka. Ale metodą jest właśnie szybki wysiew, wczesny wysiew. Im wcześniej wysiejemy, im wysiejemy teraz w marcu ten groch łuskowy, to on szybko powinien nam skiełkować, szybko powinien nam wzrosnąć, szybko te ziarenka powinny narastać. Zdążymy jeszcze, zanim pachóweczka będzie miała swoje obloty. Dlatego warto groch cukrowy wysiewać jak najwcześniej i można wysiewać jak najwcześniej. Toleruje niskie temperatury gleby, dobrze rośnie w niskich temperaturach gleby, czyli powyżej 3 stopni Celsjusza i szybki wysiew powoduje, że jest mniejsze ryzyko robaczywych ziarenek, mniejsze ryzyko zaatakowania przez pachówkę, strąkóweczkę. Uprawiałem dużo grochu łuskowego, ale od kilku lat, jak to wiecie, jak to bywa, nie? Zmieniają się gusta, zmieniają się pomysły na to, co w ogrodzie. Od kilku lat uprawiam groch cukrowy. Cukrowy, czyli ten, gdzie zjadamy całe strąki. Nie muszę się martwić o pachóweczkę, nie muszę się martwić, żeby bardzo szybko jakoś wysiewać ten groch, bo groch cukrowy, on potrzebuje troszeczkę wyższej temperatury. Groch cukrowy wysiewamy później niż groszek łuskowy. On wyższych temperatur gleby potrzebuje, jest taki bardziej ciepłolubny, nazwijmy, chociaż to nie jest warzywo ciepłolubne, ale potrzebuje cieplejszej gleby. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi.
I groch cukrowy uprawiam na swojej grządce jako przedplon. Słuchajcie, można uprawiać tak naprawdę prawie przez cały rok mieć groszek cukrowy. Ta pachóweczka się nie dobierze, bo nie czekamy, aż narosną strąki, aż zaczną dojrzewać, wtedy pachóweczka dojdzie. Nie, my zbieramy te zielone strączki, zanim pojawią się ziarenka, więc pachóweczka nam nie straszna i możemy je wysiewać, ten groszek cukrowy od marca nawet do czerwca. I słuchajcie, i mieć zbiory, zobaczcie, przez całe lato tych strączków. Ja to robię jednorazowo, wysiewam jednorazowo na grządce. Będę wysiewał dwie odmiany, odmianę wczesną i odmianę średnio wczesną, dlatego że po uprawie grochu, to mam też zapisane tutaj w książce Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni. Jeśli macie moją książkę, to otwórzcie i zobaczcie, o czym będę mówił. Jest tutaj na stronie 20 taki zagon warzywa strączkowe i połowę zagonu, tutaj pokazuję to, co robię u siebie też w ogrodzie, połowę zagonu przeznaczam właśnie na uprawę grochu cukrowego. Groch cukrowy, ten groszek zajmuje u mnie połowę zagonu, potem zbieram groszek cukrowy. To się zbiera, słuchajcie, nie jednorazowo, bo te strączki narastają, kolejne kwiatki się pojawiają, więc najpierw od dołu zbieramy coraz wyżej, coraz wyżej i zbieramy długo te strączki. Nie daje rady przejść i cały czas mrożę. I potem, kiedy zbiorę, to tutaj po groszku będę wysadzał rozsadę jarmużu i brokułu. Jarmużu lub brokułu, bo te warzywa lubię, ale też zmieniam im miejsce. Warzywa kapustne, które po grochu, który gromadzi w brodawkach korzeniowych azot, będą bardzo dobrze się czuły na grządce w miejscu po grochu. Będę wysiewał groch mój do multidoniczek. Multidoniczek to nie są duże multidoniczki, 4,5 na 4,5 cm. Też nie są zbyt wysokie, bo dosyć szybko one trafią. Za 2-3 tygodnie ten groch trafi jako rozsada już na moją grządkę. I wypełnię te moje multiplaty podłożem. Podłożem beztorfowym, bo takiego podłoża używam. No i jest. Można używać i tak się używa dosyć często. To widziałem też u wielu ogrodników, szczególnie angielskich, rynny, takie rynny, które zostają gdzieś po budowie i w to wysiewa się i potem całą taką zawartość tej rynny zsuwa się na grządkę i w ten sposób rośnie. Nie mam, używam to, co mam. No i teraz będę wysiewał swój groszek. Zacznę od odmiany, to jest odmiana Premium, grochu cukrowego, już nawet torebka mi się sama rozerwała z boku, który jest odmianą wczesną. Odmianą, jak tutaj piszą producenci czy dystrybutorzy, odmianą, która po 60 dniach już daje plony. To nie znaczy, że po 60 dniach zbierzemy już wszystkie groszki. Nie, on 60 dni od wysiewu do zbioru pierwszych groszków. Będę sadził po jednym groszku, nie będę sadził po dwa, bo komórki są niewielkie. Gdybym miał większe, to mógłbym sadzić po dwa ziarenka, a tutaj sadzę po jednym. I tak samo sadzi się, słuchajcie, do gruntu, bo jeśli macie warunki teraz do wysiewu grochu łuskowego, to warto wysiewać. Rozstaw taki 5-6 cm pomiędzy ziarenkami w rzędzie, a odległość między rzędami, no dajcie takie 30-35 cm. Niech one mają trochę swobody na rozrastanie się na boki. W przypadku uprawy z rozsady ja nie muszę głęboko jakoś chować tych nasionek, bo one będą chronione. Będą chronione przed ptakami i przed gryzoniami, bo to są dwa największe szkodniki, jeśli myślimy o groszku. Zbyt płytko wysiany groszek może stać się łatwym łupem dla ptaków. U mnie na trawniku tutaj bardzo często pasą się, bo tak trzeba nazwać, wielkie gołębie, sierpówki i gdybym wysiewał wprost do gruntu i zbyt płytko wysiał, jak nic, przyszłyby i wyjęły ten cały groszek, wyjadły cały groszek. A drugie zwierzątko, które może nam ten groszek wyjadać, no to bywają myszki. Tak, one lubią tyle fajnej materii, można tutaj przyjść, zjeść, że nie ma problemu dla myszki z wydłubaniem. W związku z tym chronimy nasze wysiane do gruntu. No, na rozsadzie jest fajnie, bo ona trafi teraz do domu, potem do szklarni, a potem trafi do gruntu, ale te w gruncie wysiane warto chronić przed ptakami, przed chłodem, przed zimnem, po prostu okrywając agrowłókniną. I to wystarczy, taką wiosenną agrowłókniną. Całą grządkę albo miejsce, w którym wysialiśmy ten groszek na płasko. Żadnych konstrukcji nie trzeba budować, na płasko wykładamy agrowłókninę i już. I wystarczy. Ok, ta wczesna odmiana już jest wysiana. Trochę mi zostało ziarenek, 96 wysianych nasionek. No to słuchajcie, jakby tak policzyć w rzędzie, jeśli mamy 1,20 m grządkę szerokości, to w jednym rzędzie mieści się około 20, tak? Około 20 sadzonek.
Więc około 20 nasionek trzeba by było wysiać na jeden rządek. Tutaj jest 96, prawie 100, więc 5 rządków, 5 rządków w takiej odległości 30-35 cm od siebie mam wysianych. Ok, to jest ta najwcześniejsza. Jeszcze podlać, jeszcze podlać i opisać, opisać. To jest ważne, żebym potem nie pomylił grochu. Tutaj zaznaczam z jednej i z drugiej strony, żeby było łatwo, i podlewam. No i groszek wysiany, dwie odmiany groszku cukrowego, wczesna i średnio wczesna. I tak samo wysiewamy groch łuskowy. Zdecydujcie, który chcecie uprawiać, a może oba, zarówno groch cukrowy, jak i groch łuskowy na swoich grządkach, w swoim ogrodzie. Trochę, jak widzicie, różni się. Trochę różni się. Czy trzeba nawozić? Nie, grochu nie trzeba nawozić, nie trzeba niczego dawać. Można troszeczkę obornika granulowanego podsypać na ten pierwszy etap, na ten pierwszy start po posadzeniu w gruncie, zanim rozwiną się bakterie, te kolonie bakterii, które pomagają gromadzić azot w brodawkach korzeniowych, bo te bakterie powodują deformację tych korzeni i tworzą te brodawki, w których gromadzi azot. Więc na początku troszeczkę azotu mogłoby być w postaci obornika granulowanego, naprawdę niewielkie ilości. I co jeszcze? I po posadzeniu w gruncie, czy po wysianiu w gruncie rozsady, okryję ją agrowłókniną wiosenną, chroniąc przed zimnym wiatrem, przed jakimiś nocnymi przymrozkami, które przecież będą jeszcze się zdarzać. Dbać o podlewanie, no bo groszek musi solidnie najpierw nabrać wody, żeby podrosnąć i zbieramy już patyki. Haha, o, ten się nie zmieści. Patyki, czyli te derenie. Pamiętacie, mówiłem, że derenie, które tniemy, brzozę, gałązki brzozy opadające, czy inne fajnie wyglądające, ciszej, fajnie <laughs> wyglądające pędy. Zbieram, nie przepuszczam ich przez rębak, dlatego że to będą świetne podpory dla grochu. Wyobraźcie sobie takie czerwone pędy derenia białego odmiany Sibirica z zielonymi pędami groszku. Zjawiskowo wygląda. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Wysiewajmy. Do zobaczenia.